Witam wszystkich zainteresowanych na kanale Matematyka na Plus. Tematem tego filmu jest równanie różniczkowe jednorodne. Jest to jedno z wielu przykładowych równań różniczkowych, które obliczymy wspólnie. Czego potrzebujecie? Potrzebujecie wzorów na pochodne oraz na całki, które możecie znaleźć na naszej stronie matematyka na plus kropka com kropka p l. Potrzebujecie także kartki papieru i czegoś do pisania. Zaczynamy. Na tablicy przykładowe równanie różniczkowe. Skąd my wiemy, że jest to akurat równanie różniczkowe typu jednorodnego? Poniżej kolorem niebieskim została napisana postać ogólna, jedna z możliwych postaci ogólnych równania różniczkowego jednorodnego. Pozostałe będziemy rozpatrywać w kolejnych częściach z tego cyklu. Co ta postać nam mówi? Ona nam mówi, że jeżeli mamy do czynienia z równaniem różniczkowym tego typu, to po lewej stronie powinno się znaleźć dy po dx, natomiast po prawej stronie powinna się znaleźć funkcja, której argumentem jest iloraz y przez x. O co chodzi? Czyli na przykład po prawej stronie może się znaleźć jeden plus y przez x, albo sinus y przez x, albo po prostu, nie wiem, y przez x przez dwa. Ale grunt, że jedynym argumentem, jakby jedyną zmienną, zmiennymi tam to jest to y przez x. Czyli nie pojawia się tam e, x kwadrat razy y czy coś innego, tylko w tej ostatecznej postaci. Chodzi mi o to, bo to równanie może wyglądać na początku inaczej. No i my tu u nas spróbujemy tak przekształcać to nasze równanie, żeby upewnić się, że jest to ten typ równania jednorodnego. I tak, spójrzmy sobie. W naszym przypadku po lewej stronie wszystko jest w porządku, mamy to, co chcemy, czyli dy po dx. Natomiast nie podoba nam się prawa strona, bo i owszem, pojawia się w jednym momencie y przez x, natomiast dalej pojawia się x przez y. I teraz, moi drodzy, ja zastanawiam się, co ja mogę zrobić z tym x przez y, żeby to wyglądało tak, jak ja chcę. No więc pomyślmy sobie tak. Jak to jest z naszymi ułamkami? Jeżeli ja mam na przykład ułamek a przez b, to czy ja mogę go zapisać jakoś inaczej, tak żeby się pojawiło b przez a? Ano mogę. Skorzystam z tego, że yy, ułamek, kreska ułamkowa to jest, yy, op, yy, to jest operacja dzielenia. Kiedy dzielę, to sobie odwracam ten ułamek, który mam po prawej stronie. No więc co wy na to, gdybym ja zapisała to w ten sposób? Czy to jest w porządku? Zastanówmy się, jeżeli ja mam tutaj jeden przez, to znaczy, że ja jedynkę jakby dzielę przez to wyrażenie. Czyli jeden podzielić na b przez a. No więc ja wiem, że dzielenie przechodzi na mnożenie, czyli ja mam, bym miała jeden razy, a ten drugi czynnik się odwraca, czyli bym miała jeden razy a przez b. Czyli wszystko się zgadza. Czyli ja mogę skorzystać z tego, co tutaj napisałam i moje x przez y przekształcić na tę postać. To też ja to zrobię, czyli będę miała jak? Będę miała dy po dx równa się y przez x zostaje, dodać jeden przez y przez x. I tutaj cieszę się bardzo, bo nie musiałam zrobić skomplikowanej operacji, a mam to, czego chciałam, czyli wszędzie mam y przez x. Czyli jest to na pewno równanie różniczkowe jednorodne, zabieram się za jego rozwiązywanie. Tutaj wiemy, że mamy taką y, literkę U, za którą będziemy to y przez x podstawiali. Literka może być dowolna, my przyjęliśmy sobie U. Ja podstawiam sobie y przez x. I teraz tak, tutaj będzie u, tutaj będzie jeden przez u, a co zrobić z tym? No cóż, tym się też muszę zająć i zajmę się tym tak, że z tego mojego podstawienia wyliczę sobie najpierw y. Jakbym pomnożyła na krzyż, to będę miała jak y równa się u razy x. I teraz tak, dy po dx to jest inaczej zapis y prima. Czyli ja stąd muszę sobie policzyć pochodną. Co więcej, wiem, że moja funkcja u to jest funkcja x. Czyli uwaga, mam tutaj mnożenie dwóch elementów, które mają x. Czyli muszę skorzystać w przypadku liczenia pochodnej ze wzoru na iloczyn pochodnej. Czyli jak to leciało? Na początku była pochodna, mm, tutaj może żeby nie mylić, to mogę zapisać jeszcze w ten sposób. Czyli na początku była pochodna pierwszego, pierwszej funkcji, czyli funkcji u. Ponieważ nie wiem, jak ona wygląda, więc zapiszę to sobie tylko symbolicznie, że tutaj jest pochodna z u, czyli tutaj to wyrażenie to jest inaczej u prim. Razy niezmieniona druga funkcja, dodać niezmieniona pierwsza, czyli u, razy pochodna drugiej, pochodna z x to jest jeden. Ja tej jedynki nie mogę pi-, nie muszę pisać, bo u razy jeden to jest u. Czyli wyszło mi tutaj, czemu równa jest ta lewa strona. To też ja sobie teraz będę podstawiała. Czyli zamiast dy po dx wpisuję sobie to. Czyli to będę miała tak, du po dx razy x dodać u. Po prawej stronie natomiast co będę miała? Zamiast y przez x będę miała u dodać jeden przez u. I teraz widzę, że mam tutaj u i tutaj też mam u. Oba mają te same znaki, więc Redukują się i co mi zostanie? Zostanie mi du po dx razy x równa się jeden przez u. I zazwyczaj tak jest, że dochodzimy do momentu, gdy mamy równanie o zmiennych rozdzielonych. I na czym polegało to równanie? Polegało ono na tym, że musieliśmy po jednej stronie przerzucić i zostawić jedne zmienne, czyli jedne literki, można tak powiedzieć, natomiast po drugiej te drugie, czyli my musimy wszystkie elementy z x-ami przenieść na prawo, a wszystkie z u przenieść na lewo. No to zabieramy się do pracy. Na początku pomnożę przez dx, czyli tutaj zostanie mi du razy x równa się jeden przez u razy dx. Teraz pomnożę sobie przez u. Czyli będę miała u du razy x równa się dx. Przeszkadza mi jeszcze x po lewej stronie, więc przez tego x sobie podzielę. I co zostanie? Jak podzielę przez x, to po lewej stronie zostanie tylko u du, zaś po prawej będę miała dx przez x. I teraz co się robiło w kolejnym kroku? W przypadku równań e, różniczkowych o zmiennych rozdzielonych całkowało się obustronnie to równanie, czyli zapisywało się to w ten sposób i my te obie całki policzymy sobie na naszej tablicy pomocniczej, do której właśnie witam na tablicy pomocniczej, na której policzymy sobie te równanie. Zacznijmy od lewej strony. Po lewej stronie mamy całkę z U D U. Całka z U D U. Tutaj mamy U do pierwszej, czyli całka z U do pierwszej to będzie tak jak całka z x do pierwszej, czyli inaczej całka z x do n. Mamy wzór w naszych tablicach, więc postaramy się go wykorzystać, czyli jak u nas to jest u do pierwszej, czyli to będzie inaczej u do jeden plus jeden jest dwa przez dwa, tutaj musi być w potędze i w mianowniku to samo. I tu napisalibyśmy plus c, ale ustalmy sobie, że będziemy pisać c tylko po stronie xów. W przypadku równań różniczkowych ten rachunek stałych tutaj jest dosyć umowny. Czyli mamy już policzoną tę całkę. Teraz zabierzmy się za całkę po prawej stronie i przyjrzyjmy się naszym wzorom. Czy jakiś wzór nie przypomina nam tego, co mamy tutaj? I co się okazuje? Że ta całka jest równa logarytmowi naturalnemu z wartości bezwzględnej z x i tu, jak się umówiliśmy, piszemy c. I takim oto sposobem policzyliśmy sobie nasze równanie, nasze całki i wracamy do tablicy.
Witam z powrotem.
Z powrotem na tablicy głównej. Pozwoliłam zapisać sobie wynik który powstał nam na tablicy pomocniczej, czyli mamy tutaj, że u kwadrat przez dwa to się równa logarytm naturalny z wartości bezwzględnej z x dodać c. I to wynik nie jest ostateczny, gdyż my mamy nasze równanie na początku mieliśmy w, tylko i wyłącznie w x-ach i y-ach, czyli my też musimy w x-ach i y-ach nasze liczenie zakończyć. Czyli ja teraz sobie pozwolę, zanim podstawię z powrotem za u to, co podstawiliśmy tutaj, czyli y przez x, pozwolę sobie to pomnożyć razy dwa, bo trochę nas tutaj ten ułamek może wystraszyć. I teraz zamiast u kwadrat mam y przez x do kwadratu. To się równa dwa logarytm naturalny z wartości bezwzględnej z x dodać dwa c. I teraz, moi drodzy, co ja mogę dalej sobie z tym działaniem zrobić? Otóż mogę, otóż ja mogę tutaj, wiadomo, zapisać tą potęgę tutaj, korzystając z własności potęg, zapisać jako y kwadrat przez x kwadrat, to się równa dwa logarytm naturalny z wartości bezwzględnej z x plus dwa c. Ponieważ chcę wyliczyć x, więc mnożę sobie, chcę wyliczyć, przepraszam, y, więc mnożę sobie przez x kwadrat, czyli mój y kwadrat równa się dwa x kwadrat logarytm naturalny z wartości bezwzględnej z x plus dwa c x kwadrat. I w takiej postaci pozwolę sobie zostawić moje rozwiązanie. Y został wyliczony, tutaj akurat y kwadrat. I cóż, moi drodzy, na tym nasze rozwiązanie równania różniczkowego jednorodnego się kończy. Dla Was, żebyście sobie poćwiczyli i przekonali się, czy na pewno wiecie, o co chodzi. Tutaj, co się wydarzyło na tej tablicy. Przykład ćwiczeniowy. Możecie pochwalić się odpowiedziami, bądź też podzielić się wątpliwościami co do tego przykładu, wysyłając je na maila matnaplus małpa gmail kropka com. Zapraszam do kolejnych części z cyklu Równania różniczkowe. Więcej zadań, tematów na naszej stronie matematyka na plus kropka com kropka p l. Jeżeli nie znaleźliście czegoś konkretnego na tej stronie, co Was interesuje, to wysyłajcie to także na naszego maila matnaplus małpa gmail kropka com. Zapraszam do subskrypcji kanału i życzę udanego dnia.